Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj w ten poniedziałkowy poranek, słoneczny poranek, chciałbym zachęcić Was do przeczytania Psalmu sześćdziesiątego dziewiątego. Szczególnie chciałbym, abyśmy zwrócili uwagę na dwa fragmenty, na werset dziesiąty, gdzie Dawid w tym psalmie napisał tak: bo gorliwość o dom Twój pożera mnie. Ten werset wskazuje na takie głębokie oddanie, zaufanie Dawida w stosunku do Boga, nawet mimo wszystkich trudności i prześladowań, które w tym momencie przechodził. Oczywiście ten werset odnosi się również do Ewangelii Jana, do drugiego rozdziału, siedemnastego wersetu, gdzie Pan Jezus wygonił kupców ze świątyni i apostołowie, uczniowie przypomnieli właśnie sobie te słowa o tym, że gorliwość o dom Twój pożera mnie. Kolejny werset i fragment, którym chciałbym dzisiaj się z Wami podzielić, to werset czternasty, w którym Dawid napisał tak: ale ja modlę się do Ciebie, Panie, czasu łaski. Boże, wysłuchaj mnie w wielkiej dobroci swojej, w prawdzie zbawienia Twojego. Zobaczcie, że Dawid mimo trudności i prześladowań, które przechodził z powodu grzechu, Dawid szukał Boga i w modlitwie kierował swoje wołanie do tego, który wysłuchuje jego modlitwy. Był w pełnym oddaniu i zaufaniu. Wiedział, że to jest czas łaski Boga, czas, w którym Bóg będzie odpowiadał na jego modlitwę. My dzisiaj również żyjemy w czasie łaski i mamy szukać Boga i modlić się do tego, który wysłuchuje naszych próśb, naszych modlitw, naszego wołania, bo jesteśmy tymi, którzy doświadczyli łaski, żyją w łasce i wspomagają się łaską, której udziela nam każdego dnia Bóg w Jezusie Chrystusie. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.